Witajcie, ludkowie. Pora na sprawienie sobie kłopotu porównania. Mam dwie maszynki Wilkinsona. Wyglądają identycznie. Pudełka nie. To jest po prostu Wilkinson Classic. Ten Lux metalowy. A to jest Wilkinson The Edger. Obie kupione tu w Anglii za... Ten był dwa razy tańszy od tego. Obie zawierały, oba opakowania zawierały maszynkę i dziesięć żyletek Wilkinsona. Przy czym yy, tańsza maszynka była wyprodukowana drugiego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, albo zapakowana, a droższa dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące drugiego roku, czyli jakby trzy lata różnicy w produkcji. Obie były w promocji, kupię. Nie były to wielkie pieniądze, ale jednak, jak jedna kosztuje coś koło czterdziestu paru złotych, a druga blisko osiemdziesiąt, no to jest <clears throat> to jest troszeczkę coś nie halo, tak mi się wydaje. Jako że te dwie maszynki wyglądają dokładnie identycznie, dokładniusio. I w obydwu zamontowałem tą samą żyletkę, zieloną Astrę. Mówiłem, że jak relikwie, nie? Kiedyś trzeba i tak zużyć. Na tańszej maszynce założyłem czarną opaskę z koszulki termokurczliwej, żeby ją oznaczyć, bo jak mi ktoś położył te dwie maszynki, te dwa pudełka i powiedział: włóż prawidłową maszynkę do prawidłowego pudełka, to bym popatrzył jak na głupa. Identyką. Naprawdę. Wszystko tak samo. Tańsza maszynka po prawej, droższa po lewej i zobaczymy, czy są jakieś różnice. <clears throat> Jako że maszynki to nie nowość, bo już na kanale były. Jakaś nowość musi być. <clears throat> Mydło. <clears throat> Przepraszam. To jest mydło kupione na AliExpressie. Za jakieś pięć funtów czy coś takiego. Napisane jest, że Refreshing Skin, Mentha Arvensis, cokolwiek to znaczy. Menta, czyli nie mentol. Może nie będzie mocno chłodziło. Zawartość sześćdziesiąt plus minus pięć gramów. Jeszcze raz. Pudełko nie jest duże. Pokazałem samą muterkę od pudełka na nakrętkę, znaczy się, bo tutaj już się robi blooming i ten, ta woda z wierzchu będzie robiła za pre-shave.
Mm. Może tak, nie chciałbym dostać rozwolnienia od łykania mydła jakiegokolwiek. No i takie maleństwo. To jest jesionowy, yy, jesionowa rączka, syntetyczne włosie. To jest Yaqi. Dla porównania Yaqi dwadzieścia cztery milimetry. Nie? To, to, to jest tak dwadzieścia, to chyba nawet nie ma. Ma dwadzieścia, no nie będzie, <laughs> dwadzieścia. Yy, dlaczego takie maleństwo? Bo to pudełko wcale nie jest duże. Nabijam pędzel i będę wyrabiał na twarzy. A zapewne zauważyliście mój obciachowo elegancki strój, czyli mojego t-shirta, który zakupiłem kiedyś w celu odbycia golenia brzytwą e, okolicznościową Rabindranatha Tagore, czyli z okazji jego Nobla wydanej. Ale w efekcie postawiłem na elegancję prawdziwą, czyli kupiłem białą, założyłem białą koszulę i wywiązałem sobie muchę prawdziwą, a nie ten wynalazek. I ten wynalazek leżał. No wiecie, to jest ciuch zbyt obciachowy, żeby w tym chodzić, ale uznałem, że jak jestem po pracy, zwłaszcza w letni dzień, taki jak dzisiaj, gdzie jakiś upał był, człowiek przepocony po robocie, wziąłem sobie prysznic, założę tą samą koszulkę do golenia, no to wykorzystam ten picowany smoking. Będziecie go teraz oglądali od czasu do czasu. Dobra, wygląda na to, że nabiłem pędzel. To samo dobro z tego mydła, wiecie, to jest twarde mydło. Naprawdę twarde. To nie jest żarcik. To słychać, że jest twarde mydło. Wiecie, co, jaka jest cecha twardych mydeł? Między innymi wydajność. Ciekaw jestem, jaka będzie tu wydajność. Znaczy, gabaryt tego mydełka mi się bardzo podoba jako mydełko podróżne. No wiecie, bo te sześćdziesiąt gramów nie jest duże i nie ma takiej służby bezpieczeństwa na lotnisku, która się dopierniczy do takiego kawałka mydła. Prawda? Teraz tak, zapach bardzo delikatny. Jakiegoś wyraźnego chłodzenia mentolu też nie czuję.
Mydło. Mydło, mydło, po prostu mydło. Ale zobaczcie, że całkiem fajnie to mydło rośnie na twarzy. Może zastosuję wynalazek. O, widzicie, dzisiaj, dzisiaj go chociaż nabiłem przed goleniem. Napełniłem wodą. Takie dobijanie wody na twarzy jest bardzo fajne właśnie, e, bo dawkuje tą wodę znakomicie, nie? Dwa psiki. Piana rośnie. Ja powiem wam, że już się tym mydłem goliłem, tylko używałem innego pędzla. Używałem mojego pędzla podróżnego, bo robiłem to, wrzuciłem to do kosmetyczki, którą zabieram ze sobą na basen, do, na saunę. I tam się goliłem tym. I powiem, że mydło jest fajne. Ech. Czas na ruchy. Prawa strona, tańsza maszynka. Przyjemne pociągnięcia, łagodne, co między innymi jest zasługą żyletki, bo te zielone astry ze starego wypustu są takie fajne, łagodne. Teraz maszynka droższa. Przyjemne, łagodne. Jakby, jakby odrobinkę inne.
Ale minimalnie. To może być zależność, w medycynie to się nazywa osobnicza, że wiecie, nie ma dwóch identycznych egzemplarzy. Jedne reagują trochę tak, drugie tak. To są tak niewielkie różnice, że dosłownie bardzo, bardzo, bardzo trudno cokolwiek <clears throat> powiedzieć. Podłos. Z południa na północ. No. To była wersja budżetowa. Teraz wersja posh. Posh. Posh to jest po angielsku. <coughs> Coś mi wpadło. Rzecz luksusowa taka. Wiecie. Elegancko. Posh, fancy. Fancy. Posh to jest taka właśnie, taki luksus, taki, taki fajny, a fancy to jest zachcianka. To jest y, taka też faj, fajna rzecz, o, fajna rzecz, a podczas gdy y, posh to jest po prostu luksusowa. Y, hmm. Oczywiście te pół przejścia pod żuchwą jest wymagane, ale jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby nie było, prawda, wymagane, bo numer jest taki, że włosy tak rosną w takim kierunku, że heja. Prawa strona.
A, tu nie trzeba poprawiać. Dobra. Fizjotwarz identico. Skalp. Dlaczego nie spłukałem skalpu? Pre-shave mam. Z tej wody. Mhm. Pędzelek jak to pędzelek, jak to syntetyk. Gwiezdny pył mi rzuca przed oczy. Takie wiecie, bardzo drobne, e, bardzo drobne takie pęcherzyki tej piany. Coś, czego wam nie powiedziałem. Jaki staż ma mój zarost? Ma trzydniowy. To jest trzydniowy zarost, który z rozpędu próbuję sobie ogolić naraz. Z przyzwyczajenia po ostatnich próbach chyba. I tak nie pójdzie naraz, to widać. Widać, słychać i czuć.
Dobra. O taniości już było. Wracamy do luksusu. Wiecie, po załadowaniu maszynek żyletkami ja je zważyłem. Różnica między nimi to była jakieś dwie czy trzy dziesiąte grama. To może właśnie różnica ciężaru tej opaski czarnej. To jest, umówmy się, jakiś taki żarcik. Wyglądają identiko. Golą tak samo. Co ja biedna dziewczyna powiem. Chyba mam dwie takie same maszynki. I one mogą posłużyć do testowania porównawczego żyletek na przykład, prawda? Co prawda mam już też inne maszynki, które wyglądają jak chiński klon L czterdzieści jeden, są same główki. No. Rączki też mam, więc oddzielnie kupione jakieś. Całkiem fajne. Więc co by tu nie mówić, będzie czym porównywać. Najpierw trzeba będzie porównać na przykład Wilkinsona z tymi Chińczykami. Chyba powinienem już golić. Wilkinsona z tymi Chińczykami, żeby wiedzieć, które agresywniejsze i się zrobi drugie porównanie, nie? Na dwóch różnych agresywnościach. Fajnie by było, jakby można było właśnie tą samą żyletkę przetestować na maszynkach o dwóch różnych agresywnościach. Wtedy byłoby wiadomo, co i jak. Tak bardzo dokładnie byłoby wiadomo, nie? Strona droższa.
Super. A, to jest. Jak wiadomo, na głowie się nie schowa. To było takie, żeby się schowało, ale, ale nie na głowie. Nie ma się gdzie schować na głowie. Goła czaszka plus skóra. Więc tak. Maszynki są dość łagodne. No powiedzmy średniaki. Obie strony czują się dogolone. Jestem dogolony. Naprawdę jestem dogolony. Więc to chyba jest ta sama maszynka cały czas. Niby dwie różne, a takie same. Inaczej tylko przebrandowane przez firmę. Procter and Gamble kombinuje. Ja przyniosę sobie psikadło. Nieprzygotowany. Oczar wirgilijski z firmy Thirsk z ogórkiem. Wiecie, miałem tutaj... O. Miałem tutaj duże opakowanie, bo to w takich dosyć sporych, dwieście pięćdziesiąt chyba przychodzi, i sobie odlałem troszeczkę w takie maleństwo, żeby mieć na wyjazdy. Na wyjazdy, na, na basen. Tak samo jak Clubman e, Citrus Musk. O, taki zestaw dzisiaj. To tak, ten mydełko, mydełko spisało się dobrze. Poślizg był fajny. Yy, pozostałość poślizgowa też była niezła, naprawdę. Także mogę się pokusić, żeby to mydełko spróbować na przykład szawetką. Dlaczego nie? Yy, co do wydajności, no nie wiem ile tam nabiłem, wiecie, nie ważyłem tego niestety. W pędzelku, mimo że niewielki, jeszcze coś jest, na jakieś poprawki by wystarczyło. W tym jaki jesion, tak go nazwijmy. Eee, Ashwood, jesion. Po angielsku Ashwood, tak było napisane. No i I cóż, jest dzisiaj sobota wieczór. Zaraz pójdę do łóżeczka, bo w niedzielę bardzo wcześnie muszę wstać. Pewno jak wrócę w niedzielę, czyli jutro, to film zmontuję i opublikuję. Także nagrane w sobotę, publikacja w niedzielę. Ludkowie, yy, dziękuję za oglądanie. Dziękuję za lajkowanie, komentowanie, jak tam się Wam trafia. A wniosek jest jeden, jak traficie Wilkinsona Classic metalowego albo jakiś inny wynalazek, to bierzcie tańszy, bo to jest to samo. Procter and Gamble robi pod włos i będziecie się cieszyć goleniem maszynką średnio łagodną, tak z pogranicza średniego i, i, i łagodnego. Yy, czyli bardzo dobra maszynka do codziennego golenia. Jest to jedna z niewielu maszynek typu Twist to Open, które mm, nie wykazały póki co wobec mnie tej, jak to Bartek bardziej mówi, e, ukrytej agresji. Czyli y, fajnie trzymają żyletkę, co w motylkach nie jest takie oczywiste. Dobra, ludkowie, życzę dobrej nocy, miejcie się pięknie i do następnych filmów. Cześć.